Cześć kochane konstylaczki, dzisiaj się witamy z samochodu i nietypowo, bo dzisiaj kierowcą jest Łukasz. Jedziemy na wycieczkę, może już się domyślacie po opisie albo pamiętacie, że wspominałam o tym na Instagramie. Jeszcze nie zdradzę Wam, gdzie jedziemy, później Wam pokażemy. Ogólnie będzie to taki luźny vlog z haulem o tematyce ogólnie jesienno-halloweenowej, czyli mój ulubiony okres w roku. Zapraszam Was razem na wycieczkę z nami.
No i jesteśmy w wyjątkowym miejscu, bo przyjechaliśmy pod Warszawę, jesteśmy na farmie dyń. Od 2 lat próbowałam tutaj przyjechać. W tym roku się na szczęście udało i tak też zaczynamy naszego vloga podróżą tutaj. A co w dzisiejszym odcinku? Przede wszystkim pokażę Wam, co kupiłam z okazji Halloweenu, z mojego ulubionego święta. Pokażę Wam, jak przystrajam swoje mieszkanie na tą okazję. Teraz wiadomo, mam trochę utrudnioną sprawę, bo jeszcze walczymy z remontem, ale co nieco uda mi się dla Was zaaranżować. Oprócz tego pokażę Wam moją dzisiejszą stylizację, no i pobawimy się tu trochę, nie? Teraz zabieram swoją dyńkę i jedziemy. No i taką wielką dynię przywieźliśmy z farmy dyń. Odłożę, bo jest strasznie ciężka. Ha! Długo nam zajęło wybranie odpowiedniej i idealnej dyni. Postanowiliśmy, że w tym roku model wyższy sobie wybierzemy, żeby lepiej wykroić oczka i buzię. Jeśli chodzi o tą dynię, to pewnie interesuje Was cena. Na tej farmie działało to tak, że wiele dyń z tych, które tam leżały, były już podpisane wagowo i to była siódemka, czyli to oznaczało, że oczywiście ta dynka waży 7 kg i każdą tą wagę mnożono razy 4. Także my za tą dynkę zapłaciliśmy 4 razy 7, czyli 28 zł. Ale ją sobie teraz odsuwamy trochę na bok i przechodzimy do bardziej interesujących rzeczy, czyli do małego haulu halloweenowego. Jak co roku, październik to moja ukochana pora roku, przede wszystkim właśnie ze względu na Halloween, ale również przez to, że jest to miesiąc pełen kolorowych drzew, kiedy ta jesień się taka pojawia, polska złota jesień, kiedy te drzewa są żółto-czerwone. Fantastycznie to się prezentuje na zdjęciach i aż przyjemnie się chodzi po parku, chodzi się po ulicach, oglądając te piękne, piękne drzewa. Zawsze po wakacjach wrzesień to jest taki miesiąc mojego oczekiwania na ten październik, na wszystkie gadżety, które pojawiają się w sklepach. Ten wrzesień minął mi bardzo szybko. Przeszliśmy do października i od razu po prostu ruszyłam na łowy halloweenowe. No i zaczęłam od takich miejsc jak Pepco, jak kik, takie miejsca, które rok w rok po prostu wiem, że takie kolekcje wprowadzają do swojego asortymentu i zawsze można tam coś znaleźć. Później udawałam się do różnych marketów, takich jak Auchan, takich jak Tesco, czy na przykład Carrefour, ale po kolei zacznijmy sobie od pierwszej rzeczy. Pierwsze, co mam, to kubek, to jest kieliszek w kształcie czaszki, który pomyślałam, że będzie fajnym akcentem na jakieś zdjęcia albo po prostu na imprezę halloweenową, gdzie można nalać sobie czerwonego wina i udawać, że jest to na przykład czyjaś krew. To kupiłam w Auchan, kosztowało to około 6 zł, 6,50, coś takiego. Jest to wykonane z plastiku, jest w kolorze takiej szarości, nie jest przeźroczyste, nie jest czarne. Były różne kolory, były też zielone, był czerwony i był całkiem przeźroczysty. Ale pomyślałam, że ten jest mroczniejszy, jest taki fajniejszy, więc to jest pierwsza rzecz, którą udało mi się kupić. Następną rzeczą, i skoro już przy napojach jesteśmy, to... O, mam nadzieję, że nic się jeszcze stało. Nie, na szczęście. Następną rzeczą są kieliszki, także w kształcie czaszek. Te udało mi się zakupić w Tigerze, Flying Tiger. Nie wiem, czy we wszystkich miastach w Polsce większych jest ten sklep, ale na pewno na Śląsku, w Katowicach go znajdziecie i na pewno też jest w Warszawie. Takie dwa kieliszki kupiłam też właśnie w kształcie czaszki. Nie było takich ala szarawych, więc wybrałam wersję przeźroczystą. I jest to wykonane ze szkła. Również można fajne przygotować jakieś szociki takie z tabasco albo z sokiem malinowym, żeby to wyglądało jak krew. Także fajne, fajne do kompletu na jakąś imprezę czy właśnie do zdjęć. Okej, co mam tutaj następnego? O, następna rzecz jest mega słodka, bo jest to moja Milusia <laughs> w wersji halloweenowej. W tym roku postanowiłam, że kupię sobie jakąś figurkę. Ogólnie jestem osobą taką, która unika jakichś figurek czy takich kurzołapek. Właśnie już widzę, że się trochę to skurzyło, ale odkryłam zupełnie nowy sklep i to jest w sumie fajna historia, bo przeglądając Facebooka zupełnym przypadkiem na grupie cosplayowej znalazłam post, w którym dziewczyna polecała produkty z Deals i w ogóle zaczęłam się zastanawiać, co to jest za marka, nigdy o niej wcześniej nie słyszałam. Myślałam, a pewnie za granicą, w Anglii albo gdzieś. No i wpisałam sobie ten Deals i okazało się, że Deals mam w Bytomiu, czyli 15 minut drogi samochodem ode mnie w miejscu, w którym obecnie mieszkam. No i oczywiście spakowałam się od razu, pojechałam z moją przyjaciółką i się okazało, że faktycznie tam mają Deals, bo rzeczy są po 5, po 4, po 3 złote. I to jest w ogóle super, nie tylko jeśli chodzi o Halloween, ale jeśli macie w swoim mieście, to koniecznie sobie sprawdźcie na ich stronie, czy w waszym mieście właśnie jest taki sklep, bo mają również zagraniczne produkty, jakieś słodycze, chemię, kosmetyki, także super, super ekstra ceny i na pewno się bardzo opłaca. No i cała ogromna półka Jeśli śledzicie mnie na Instagramie, jeśli nie, to adres znajdziecie na dole, to na mojej relacji pokazywałam, ile tam jest tych produktów. Jeszcze w życiu nie widziałam, żeby jakiś sklep był zatowarowany aż tak bardzo. No i pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to właśnie takie porcelanowe figurki, do których można włożyć do środka małą świeczuszkę i były w kształcie czaszki bodajże, czy wiedźmy, dynki, ale stwierdziłam, że bez sensu, skoro będziemy dużą dynię wycinać. No i właśnie kotka, a skoro czarny kot, to oczywiście jest to Milusia i musiałam coś takiego zakupić. Kosztowało to 5 zł. Ok, i przechodzimy dalej. Co tutaj jeszcze mam? O, następna rzecz to jest w ogóle jedna z pierwszych rzeczy, którą zakupiłam. I jest to taki naszyjnik na koronce z przyczepionymi tutaj czachami. Tak to wygląda. I to zakupiłam w Kiku. Do tego jest jeszcze bransoletka, zaraz ją na pewno znajdę. Już odpakowałam to z folii, bo przymierzałam do mojego kostiumu halloweenowego, bo jak co roku z przyjaciółmi wybieramy się do miejscowego klubu, w którym się rok w rok odbywa zabawa halloweenowa i zawsze się wszyscy przebieramy. Także w tym roku będę, a nie powiem Wam czym, zobaczycie na moim Facebooku. Adres znajdziecie na dole. To tak tylko przy okazji. Okej, no i właśnie taki naszyjnik znalazłam, był w komplecie z bransoletką, tak jak mówiłam, to udało mi się znaleźć w Kiku i to kosztowało też około 5-6 zł za komplet, nie pamiętam dokładnie, ale też nie dużo. Zaraz znajdę bransoletkę, to Wam też ją pokażę. Wracając do tego sklepu Deals, który się mieści w Bytomiu, skusiłam się również na taką maskę czarną w kształcie kotka. Pomyślałam, że fajny nie tylko na Halloween, ale na jakiś cosplay, na przykład na kobietę kota. Teraz wychodzi wkrótce nowy Batman i właśnie śmieszna historia. Dzisiaj się dowiedziałam, że rolę kobiety kota będzie odgrywać Zoe Kravitz, którą strasznie lubię, także się cieszę. Może jakiś cosplay z tym związany. Zobaczymy, na pewno się to przyda nie tylko podczas Halloweenu, ale przy jakiejś sesji, którą uda mi się wkrótce zorganizować. To też kosztowało 5 zł. Więc grzech nie wziąć. Oprócz gadżetów i masek w tym Deals jest również cały regał słodyczy halloweenowych. Różne żelki, czekoladki, lizaki, no do wyboru, do koloru. Ja skusiłam się na taką paczkę oczek. Rok w rok kupowałam troszkę mniejsze paczki w Lidlu, takich właśnie żelek, które potem uzdabiałam nimi muffinki albo nasączałam jakimiś sokami i to była fajna, fajna atrakcja na imprezach halloweenowych. W tym roku znalazłam taką paczkę, kupiłam dwie, już jedną udało się zjeść, więc sprawdzone, <laughs> bardzo dobre i cały taki worek kolorowych oczek kosztował 5 zł, więc super pomysł na atrakcyjne zaaranżowanie stołu halloweenowego. Koniecznie zostańcie ze mną przez cały film, bo pokażę Wam, jak ja aranżuję taki halloweenowy stół. Może Was zainspiruje i zorganizujecie jakąś swoją imprezę halloweenową, czemu nie?
No, a skoro już mówimy o organizacji stołu i imprez halloweenowych, Halloween, Halloween, będę mówić tylko o this is Halloween, this is Halloween. <laughs> To znalazłam również taki mini kociołek z wikałaczkami w kształcie dyniek. Wyciągnę jedną, żeby lepiej było widać. Są pomarańczowe, wykonane z plastiku, jest dynka i ona jest uśmiechnięta, ma wycięte ząbki, wycięte oczka. No i można zrobić albo nadziać jakieś koreczki, albo do babeczek powbijać dla ozdoby. No i fajnie to wygląda. O, wyciągnijmy sobie to całkiem. Bo jak się na to patrzy z daleka, to ma się wrażenie, że jest to kociołek, z którego bucha ogień, a tak naprawdę w środku jest mnóstwo tych halloweenowych wikałaczek. I to kosztowało, już Wam powiem dokładnie, bo tu jest jeszcze metka, to był kik i to kosztowało 4 zł. Co my tu jeszcze mamy? Aha, okej. I już zostańmy przy tej aranżacji stołu, bo w tym roku postanowiłam kupić kilka rzeczy właśnie, które wykorzystam, żeby dla Was przygotować taki stół, bo mam też sporo zeszłorocznych gadżetów halloweenowych, takich, które już kupiłam lata temu. No i przy użyciu tych dzisiejszych zakupów i tych zeszłorocznych pokażę Wam, jak można to fajnie przygotować. No i kiedyś tam kupiłam fajną misę imitującą pajęczą sieć. I w tym roku udało mi się dokupić do kompletu serwetki, które też mają na sobie pajęczą sieć. Jest złota, tutaj wisi pająk, serwetki są czarne, więc dość rzadko spotykane. To kupiłam także w Flying Tiger w Katowicach. To też kosztowało coś około 4 zł, 3 zł, coś koło tego. I oprócz serwetek wybrałam również obrus. On kosztował co prawda 15 zł. Też Flying Tiger i on imituje także pajęczą sieć. Teraz Wam jeszcze go nie będę rozwijać, ale na przebitkach później Wam pokażę. Tutaj jest tylko takie małe zdjęcie podglądowe, jak to wygląda. Myślę, że bardzo atrakcyjnie, bardzo fajnie. No i tematycznie będzie mi pasować do reszty wystroju. Znalazłam też bardzo fajną rzecz, którą nigdy wcześniej nie widziałam i przyznam, że jest to świetny pomysł. To kupiłam bodajże w Deals. Jeszcze nie chcę Wam pokazać, co to jest, szukam nazwy, ale chyba tak, chyba to kupiłam w Deals, tak mi się wydaje. Tak, na pewno. W Deals w Bytomiu. To jest coś, co bardzo się przyda przy drążeniu dyni. Łukasz już się bardzo cieszy na drążenie dyni, prawda? Nie lubi tego robić, ale zrobimy. I są to sztuczne zęby, które można wkręcić właśnie w dynię. Wystarczy wyciąć jej buzię i powkręcać tutaj takie białe kły i dzięki temu ta dynia będzie wyglądać strasznie, więc na pewno nam to ułatwi pracę, bo w zeszłym roku w sumie największą trudność nam sprawiło wycięcie zębów. Sprawa załatwiona. Też to kosztowało około 5 zł, bo w Deals najwięcej właśnie jest produktów po 5 zł, także pamiętam, że to kosztowało 5.
Ok, jeśli chodzi jeszcze o wystrój, to dorwałam coś także na imprezę halloweenową. Jest to coś takiego imitującego nagrobek. Jest to wykonane ze styropianu, pomalowanego na czarno. Mamy tutaj czachę, mamy napisane RIP. Pamiętam, że lata temu, z 6 lat temu albo 7, kiedy organizowaliśmy imprezę w pewnym klubie, tematem przewodnim było cmentarzysko i wtedy mieszkaliśmy w domu aktora i dużo tam było artystycznych dusz i obok nas mieszkał Przemek. Przemek, jak go oglądasz, pozdrawiam. I Przemek właśnie wykonał nam ze styropianu mnóstwo praktycznie takich samych nagrobków, więc można powiedzieć, Przemku, że zainspirowałeś Tigera do stworzenia czegoś takiego. Robiliśmy to już jakieś właśnie 6 lat temu. W tym roku pierwszy raz widziałam coś takiego, żeby to sprzedawali. Też to kosztowało około 5-6 zł. Flying Tiger w Katowicach, więc fajnie do aranżacji stołu jak najbardziej, albo do jakichś zdjęć, wiadomo. Mi się to przyda. Nie wszyscy z Was pewnie organizują takie przyjęcia czy coś, więc uznacie, że jest to takie niepotrzebne dla Was. Dla mnie jak najbardziej do wykorzystania. To jest też taka historia a propos tegorocznej sesji halloweenowej, która już 31 października pojawi się na moim blogu konstylencja.com. Adres Wam zostawię oczywiście na dole. Będzie także 30 października film backstage'owy z tego, jak to wszystko wyglądało. No i w tej sesji uczestniczyły 3 modelki. Jedna z nich była wróżką i wymyśliłam sobie, że będzie miała ogromne skrzydła i wyobraźcie sobie, że 5 lat temu gdzieś znalazłam takie skrzydła. Przeleżały 5 lat w piwnicy. Łukasz już mi nieraz mówił, wyrzuć je, nie wykorzystaj, że ich nie są ci potrzebne, połamią się i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, przyszedł na nie czas, przyszła na nie pora. Pewnie widzieliście na moim Instastory, jak już je malowałam, bo troszeczkę je przerabialiśmy dla wróżki. No i zdjęcia wyszły obłędnie, tyle Wam tylko mogę powiedzieć. Stay tuned, bo na pewno na konstylencja.com się pojawią. Ok, zbliżamy się ku końcowi, jeśli chodzi o halloweenowe gadżety. W Deals także udało mi się zakupić taki podstawowy zestaw farb do ciała, biała i czarna. Nigdy takich rzeczy nie kupowałam, zawsze raczej korzystałam z usługi profesjonalistki, mojej znajomej Basi. Baśka, wiem, że oglądasz, pozdrawiam Cię. Będę próbować, Basiu, nie wiem, jak mi to wyjdzie, zobaczymy, czy w ogóle to wykorzystam, bo chciałabym spróbować jeszcze zrobić coś fajnego. Nie zdradzę Wam co, bo nie wiem, czy uda mi się to zrealizować. Jeśli się uda, to na pewno się pojawi tutaj na YouTubie albo na Facebooku. Taki zestaw też kosztował 5 zł. No i ostatnia rzecz, przedostatnia rzecz. Halloween nie odbyłby się, gdybyśmy nie posiadali jakiegoś pojemnika na cukierki, bo albo cukierek, albo psikus i kupiłam coś takiego w Pepco.
Kosztowało to 4,99. Można tutaj powkładać cukierki na imprezę, może to właśnie fajnie bardzo wyglądać, albo jeśli macie dzieci, możecie dać swoim dzieciakom, żeby pochodziły po sąsiadach i pozbierali troszeczkę słodyczy dla siebie, dla Was. Bardzo fajna rzecz, dobre jakościowo, wykonana z takiego grubego kartonu. Mamy tutaj narysowane uśmiechnięte dynki błyszczące i mamy takie małe pajęczynki. Ja raczej wykorzystam to na jakieś chipsy, albo na paluszki, albo na coś takiego. Zobaczymy, jak nam wyjdzie ta aranżacja stołu. Do tego przejdziemy później. No i ostatnią rzeczą jest, o, znalazłam tą bransoletkę, zobaczcie, to właśnie było też w zestawie z Kika do naszyjnika. No i ostatnią rzecz to jest chusta w czaszki, którą kupiłam w Szmateksie. Zupełnym przypadkiem, kiedy szukałam kostiumów do spektaklu, do którego miałam przyjemność tworzyć kostiumy, znalazłam taką chustę w czaszki, pomyślałam, że będzie fajna, przyda się albo do jakiegoś cosplayu, albo właśnie do jakiejś stylizacji halloweenowej. A jak już jesteśmy przy halloweenowej stylizacji, to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jestem ubrana trochę tak halloweenowo dla mnie. <laughs> Tak z epoki troszeczkę, wiecie, biały żabot, tu mogłabym jeszcze mieć ten naszyjnik, jak najbardziej by to pasowało do mojej dzisiejszej stylizacji, ale ja postawiłam na moje kolczyki truposze, które w zeszłym roku przysłała mi pewna marka. Bardzo mi się podobają, wiszące takie wisielce truposze. Także na Halloween jak znalazł. Zawsze mam jakiś akcent halloweenowy. No i to jest kolejna rzecz, którą można potraktować jako jakiś akcent. Można wywiązać na głowie, można sobie włożyć do marynarki, albo może Łukaszowi gdzieś wywiążę na ręce, czy coś zobaczymy. Może być też świetny na cosplay piraci, na przykład piraci z Karaibów, albo po prostu jakaś zabawa związana z piratami, można sobie to jak najbardziej wywiązać. Fajna rzecz, kosztowała 2 zł, także warto było, nawet nie całe złoty, 15 jakoś tak, bo to było na wagę. Okej, i to wszystko jeśli chodzi. Aha! Jest jeszcze jedna rzecz, która jest w sumie najfajniejsza z tego wszystkiego. Dla mnie najfajniejsza, ale niekoniecznie dla Milusi. A jest to rzecz, którą nie kupiłam w sklepie, a odkupiłam od koleżanki, która w zeszłym roku kupiła to dla swojego pieska, ale już jest to na pieska za małe. No i oczywiście przejęłam to ja. I jest to kubraczek imitujący nietoperza. Także Milka idealnie się zaraz dopasuje do naszego wystroju. Zaraz ją w to ubierzemy i zobaczymy, jak jej się to spodoba. Na pewno jej się nie spodoba. W zeszłym roku jej kupiłam pająka i zawsze jak jej go zakładałam, to była tylko taka mina w stylu: człowiek, co ty robisz? Daj mi spokój. Albo w stylu: zrób to zdjęcie i zdejmij to ze mnie. Także musimy zrobić zdjęcie Milce w tym roku w nietoperku. Tutaj te skrzydła są takie usztywniane, więc można je jakoś odgiąć. Milka, zobacz, co mam dla ciebie. Chodź. Przyjdziesz zmierzyć? No chodź. <laughs> No chodź, zmierzymy?
Spokojnie, żaden kot nie ucierpiał, na pewno nie nasza Milusia mruczy, może trochę jest niezadowolona, ale ją to nie uciska, broń Boże, tylko na chwilę jej to zakładamy i zaraz ściągamy. O! <laughs> Kochana. Okej, przejdźmy do dalszej części naszego odcinka, czyli do drążenia naszej dyńki. No i to wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy w naszym halloweenowym, pierwszym halloweenowym odcinku. Mamy nadzieję, że ta formuła Wam się podobała, takiego luźnego vloga. Byliśmy na farmie dyń, później sobie zrobiliśmy waszą ulubioną serię, czyli haul, tylko że halloweenowy. Później Łukasz wydrążył nam dynię, prawda, że wygląda przecudownie z tymi zębami w ogóle. Rewelacja, genialne to jest. Ktoś, kto na to wpadł. Brawo, super, świetne to jest. Mam nadzieję, że co roku nam się uda zaaranżować właśnie taką dynię. A jeśli już o aranżacji mowa, to zaaranżowałam po mojemu stół właśnie na taką imprezę halloweenową, gdzie możecie sobie powkładać jakieś chipsy, jakieś słodycze.
Nalać sobie jakieś fajne, fajne soczki. Okej, to wszystko. Jeśli się Wam podobało, nie zapomnijcie zostawić mi kciuka w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zasubskrybujcie mój kanał, bo przed nami jeszcze kilka halloweenowych odcinków. Na pewno będzie też odcinek przy współpracy z Aleksandrą Strong, która jest charakteryzatorką i wykonała makijaż dla naszych trzech modelek podczas ostatniej halloweenowej sesji, która już 31 października na konstylencja.com. Także obserwujcie, dużo informacji dzisiaj było. Napiszcie mi w komentarzu, czy w ogóle Wam się podoba taka aranżacja stołu, która rzecz z haulu podobała się najbardziej, no i czy byliście na farmie dyń. Do zobaczenia wkrótce. Hej!